Nie, nie, spokojnie.
Możesz mi zrobić takie fajne zdjęcie.
Nie, nie, fi filmik, filmik.
Co?
E, żeby sześciu chłopów w jednym łóżku, ja tego nie rozumiem.
Zrób mi fajne zdjęcie.
Jak to jest?
Eee, tam w jednym łóżku. Dobra, zrób mi fajne zdjęcie.
Nie, no ja film kręcę na razie, wiesz, pokazuję.
Ale będzie się działo.
Jak...
No i komu to będziesz
Dzie-
Aj, be...
pokazywał?
dziew- dziewczyny też przyjdą.
Ale to dziewczyny przyjdą za godzinę dopiero.
Proszę mi tu na tym fotelu zrobić.
Jak siedzisz, co?
Jakieś takie fajne, wiesz. Nie, że telewizor, tylko tutaj, wiesz, na tą.
Jak się... Okienko. Tak, jak lord.
No właśnie, takie już.
Ale to światło trochę, kurde, nie szkodzi.
Nie szkodzi. Rób mi zdjęcie fajne.
A weź jedno spróbuj, a nie, weź. A, bo tu są te...
Kinkiety.
Może jeszcze? Zrobimy.
No, z dalsza możesz.
Gdzie ten na, Nabil będzie dziadek, kurwa, w samochodzie?
No właśnie, bo to takie bez telewizora nie to będzie.
No.
O,
No, to mamy gdzieś.
No masz, zobacz wody.
A to jest gazowana? No, dobra, już.
Tak, ja brałem gazowaną.
A, tutaj do szklanki.
Dalej. Sprawdź się. Tak.
Nie wiem, na Jasną Górę idziecie?
Nie wiem, na razie zobaczymy to plecy. O, trochę
O, dobra.
A, kurde.
Co?
Chujowo, chujowo, bo ten. Nie ma balkonu.
Kręcę film, kręcę film. Kurde, opryskana jakaś.
A tu karcer.
A tu zobacz.
Ktoś ładnie dał, a tu karcer jest, tak?
No to jest y, łoże dla małżeństwa. Albo dla młodej pary, albo na bzykanko, a nie kurde.
Czekaj, ja bym wziął tu yy, Magdę i sobie zrobił takie fajne zdjęcie, jak oprzemy się, wiesz, o, o przy tym łożu.
No to dawaj. Możemy się zamienić, Magda do nas, a, a Nabil do niej.
A ty... Tak?
No.
Nasz ty zbereźnik jesteś.
No nie zbereźnik, no powygłupiać się, a nie, a nie seks zaraz.
Jak to?
Pośmiać się, poopowiadać dowcipy, wypić Coca-Coli.
Złe zdjęcie.
Yy, chiński strzał? Jak to było? Bo już nie pamiętam.
Nie wiem, kurwa, ja, jarać się. Jak tam łazienka jest, prysznic?
Jest okej, jest. Jest kabina prysznicowa.
Kultura, pan, szklanka tak.
Ja zaraz sobie wejdę tam.
Nie, no ale, ale widzę już Nabil się zajeżył. No, starszy gościu też spocony, wiesz, on potrzebuje mieć luksus, odpoczynek, żeby się wyspał.
No nie dziwię się, kurde. Tak, a to kurde Gienek tak wiesz. Bo to powinno tak, Gienek, Gienek jest pierwszy i rozdziela pokoje, a nie, a nie, a nie Maciek przyjechał, kurde, zajęli sobie wiesz, pokoje, pozajmowali.
Mógł, mógł nie dawać księdzu cztery stówy dodatkowo, tylko no, najlepsze dwójeczki, tak?
No.
Tak?
No, no dwójki.
No nie wiem jakie pokoje. No dwójki pozajmowali, wiesz.
Dwóch do dwójki, dwóch do dwójki.
Gienek powinien być pierwszy tutaj i rozdzielać pokoje.
No, ja, ja mu się dziwię, że tak ustępuje, ale to wiesz, nie, nie.
Nie, że ustępuje, on wiesz, Jeniek, no dobrze, załatwił takie coś, płaci za to, nie?
Nie no, hotel jest ładny.
Nie, bardzo ładne.
Tyle, że, że i wiesz, no ta organizacja.
Tak, to jest.
Ja to jestem, wiesz, no Jarek, no nie, nieraz spaliśmy na podłodze, więc dla nas to żaden problem,
Wczoraj Iza pojechała, bo jak zobaczyła.
No, dla mnie to...
nie?
Dla mnie też nie jest problem, no nie, tyle, że, że wiesz, no. Na wiatr puść.
Klima jest, no. szesnaście, za zimno.
Ja, dawaj na piętnaście.
Na piętnaście?